Dziś u nas procesja Bożego Ciała. Przy pierwszym ołtarzu wyszedł ogień z hostii świętej i przeszył mi serce i usłyszałam głos.
Tu jest odpocznienie moje.
Żar zapalił się w sercu moim. Czułam, że jestem przemieniona cała w Niego. W czasie modlitwy usłyszałam te słowa.
Córko moja, niech się napełni radością serce Twoje. Ja, Pan, jestem z Tobą. Nie lękaj się niczego. Jesteś w sercu moim.
W tym momencie poznałam wielki majestat Boga i zrozumiałam, że z jednym poznaniem Boga nic nie może iść w porównanie. Zewnętrzna wielkość niknie jak proszek przed jednym aktem głębszego poznania Boga.
Teraz rozważysz o mojej miłości w Najświętszym Sakramencie. Tu jestem cały dla Ciebie, z duszą, ciałem i bóstwem, jako oblubieniec Twój. Ty wiesz, czego żąda miłość. Jednej tylko rzeczy, to jest wzajemności.
Dziś, w czasie różańca, nagle ujrzałam puszkę z Najświętszym Sakramentem. Puszka ta była odkryta i dość dużo napełniona hostiami. Z puszki wyszedł głos.
Te hostie przyjęły dusze nawrócone modlitwą i cierpieniem Twoim.
Tu odczułam obecność Bożą na sposób dziecka. Dziwnie się czułam dzieckiem. Kiedy przyjęłam Jezusa w Komunii Świętej, serce moje całą mocą zawołało: Jezu, przeistocz mnie w drugą hostię. Chcę być żywą hostią dla Ciebie. Tyś wielki Pan, wszechmocny, Ty mi możesz tę łaskę uczynić. I odpowiedział mi Pan, że
Jesteś żywą hostią, miłą Ojcu Niebieskiemu. Ale rozmyślaj, czym jest hostia? Ofiara, a więc?
O mój Jezu, rozumiem znaczenie hostii, rozumiem znaczenie ofiary. Pragnę być przed majestatem Twoim żywą hostią, to jest żywą ofiarą, która codziennie płonie na Twoją cześć. Kiedy me siły poczną słabnąć, oto Komunia Święta podtrzyma mnie i doda mi mocy. Naprawdę lękam się dnia, w którym bym nie przyjęła Komunii Świętej. Przedziwną moc ma dusza czerpie z Komunii Świętej. O hostio żywa, światło mej duszy.
Jezu, hostio, gdybyś mnie Ty sam nie wspierał, nie umiałabym wytrwać na krzyżu, nie umiałabym wytrzymać tyle cierpień, ale moc łaski Twojej utrzymuje mnie na wyższym poziomie i czyni zasługującymi moje cierpienia. Dajesz mi moc, aby iść zawsze naprzód i gwałtem zdobywać niebo i mieć w sercu miłość do tych, od których doznaje się przeciwności i wzgardy. Można wszystko z łaską Twoją. O Jezu utajony w hostii, słodki mistrzu mój i wierny przyjacielu, o jak szczęśliwa dusza moja, że mam takiego przyjaciela, który mi zawsze dotrzymuje swego towarzystwa. Nie czuję się samotna, chociaż jestem w odosobnieniu. Jezu, hostio, znamy się, to mi wystarcza. W czwartek, kiedy szłam do celi, ujrzałam nad sobą hostię świętą w wielkich jasnościach. Wtem usłyszałam głos, który mi się wydawał, że wychodzi z nad hostii.
W niej Twoja siła, ona Cię bronić będzie.
Po słowach tych znikło widzenie, ale dziwna moc wstąpiła w duszę moją i jakieś dziwne światło. Na czym polega nasza miłość ku Bogu? A to jest na pełnieniu woli Bożej. W czasie czterdziestogodzinnego nabożeństwa widziałam oblicze Pana Jezusa w hostii świętej, która była wystawiona w monstrancji. Jezus patrzył łaskawie na wszystkich. Nie pozwolę się tak pochłonąć wirom pracy, aby zapomnieć o Bogu. Wszystkie wolne chwile spędzam u stóp Mistrza utajonego w Najświętszym Sakramencie. On mnie uczy od najmłodszych lat. Jezu, jest jeszcze jedna tajemnica w mym życiu, najgłębsza, ale i najserdeczniejsza. To Ty sam pod postacią chleba, kiedy przychodzisz do mojego serca. Tu jest cała tajemnica mojej świętości. Tu serce moje złączone z Twoim staje się jedno. Tu już nie istnieją żadne tajemnice, bo wszystko Twoje moim jest, a moje Twoim. Oto wszechmoc i cud Twojego miłosierdzia. Każdego poranka w czasie rozmyślania gotuję się do walki na cały dzień, a Komunia Święta jest mi zapewnieniem, że zwyciężę i tak bywa. Lękam się dnia, w którym nie mam Komunii Świętej. Ten chleb mocnych daje mi wszelką siłę do prowadzenia tego dzieła i mam odwagę do pełnienia wszystkiego, czego żąda Pan. Odwaga i moc, która jest we mnie, nie jest moja, ale tego, który mieszka we mnie. Taka jest Eucharystia.
Jezu mój, jak wielkie są niezrozumienia. Nieraz, gdyby nie Eucharystia, nie miałabym odwagi iść dalej po tej drodze, którąś mi wskazał.
Córko moja, nie opuszczaj Komunii Świętej, chyba w ten czas, kiedy wiesz dobrze, że upadłaś ciężko. Poza tym niech cię nie powstrzymują żadne wątpliwości w łączeniu się ze mną, w mojej tajemnicy miłości. Drobne twoje usterki znikną w mojej miłości, jak źdźbło słomy rzucone na wielki żar. Wiedz o tym, że zasmucasz mnie bardzo, kiedy mnie opuszczasz w Komunii Świętej. Rozkoszą moją jest łączyć się z Tobą.